Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Zadanie zachowania integralności lakieru w gęstym ruchu miejskim jest niezwykle trudnym zadaniem. Przynajmniej, nawet najbardziej zdyscyplinowani kierowcy nie są w stanie go rozwiązać. Jednym z realnych sposobów na ochronę zderzaka samochodowego, jako najbardziej narażonej na uszkodzenia mechaniczne części nadwozia, jest oklejenie zderzaka folią. Wraz z zabezpieczeniem lakieru przed uszkodzeniami wymagającymi prac renowacyjnych, właściciel samochodu zyskuje świetny sposób na indywidualizację swojego czterokołowego przyjaciela. Proces ten jest bardzo skomplikowany, ale przy pewnej wiedzy i umiejętnościach można to zrobić w garażu, bez uciekania się do usług, gdzie koszt takiej usługi może być wygórowany. Zalety oklejania zderzaka folią ochronną. W rzeczywistości istnieje kilka sposobów na ochronę zderzaka przed uszkodzeniem, jednocześnie sprawiając, że wygląd zewnętrzny samochodu jest wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju. Owijanie specjalną folią wypada korzystnie w porównaniu z większością innych technik, a oto dlaczego uzyskujesz dość niezawodną ochronę lakieru w miejscach najbardziej narażonych na uszkodzenia. Zastosowanie folii pozwala zwiększyć wartość sprzedażową pojazdu. Większość odmian folii ochronnych i dekoracyjnych, w przeciwieństwie do malowania lub aerografu, pozwala ukryć wiele drobnych defektów powierzchni, zadrapania, pęknięcia, odpryski i odpryski. Wymiana folii w przypadku uszkodzenia jest znacznie tańsza i łatwiejsza niż przemalowanie zderzaka. Koszt pracy jest o rząd wielkości niższy niż wydajność aerografu, ponadto pracę tę można wykonać samodzielnie. W tym przypadku główne koszty będą związane z zakupem materiału foliowego. Ważne jest również to, że pokrycie zderzaka folią ochronną nie wymaga wizyty w Wydziale Policji Drogowej w celu dokonania odpowiednich zmian w dokumentach, w przeciwieństwie do przemalowania na inny kolor. Powłoki winylowe, poliuretanowe, a tym bardziej karbonowe niezawodnie ochronią spód samochodu przed działaniem kamieni, piasku, brudu i owadów, które przyczyniają się do przedwczesnej utraty estetycznego wyglądu samochodu. Odmiany folii ochronnych i dekoracyjnych. Folie ochronne często nazywane są antyżwirowymi, a nazwa ta naprawdę odzwierciedla ich podstawowe zadanie – ochronę lakieru przed uszkodzeniem przez zewnętrzne przedmioty i materiały. Jednak ich funkcjonalność nie ogranicza się do tego, a kompleks użytecznych właściwości zależy całkowicie od rodzaju folii. Obecnie najbardziej rozpowszechnione są materiały ochronne trzech rodzajów: Winylowe, wykonane na bazie poliuretanu, węgiel. Jeśli zrobimy małą wycieczkę do historii, jako pierwsze pojawiły się folie winylowe, które ze względu na swój skład chemiczny są bliskimi krewnymi plastiku. Oznacza to, że mogą one zmieniać swoje właściwości, w tym wymiary liniowe, pod wpływem temperatury, ale po utwardzeniu stają się sztywne. Poliuretan to materiał, który ma wiele wspólnego z gumą. Dlatego taka folia jest w stanie łatwo się rozciągać, nie wymaga obróbki termicznej, a po rozciągnięciu równie łatwo przyjmuje ten sam rozmiar. Nic dziwnego, że stopniowo produkty poliuretanowe zaczęły wypierać analogi winylowe. Jeśli przeanalizujemy historię jego pojawienia się, dowiemy się, że podobnie jak wiele innych zaawansowanych technologii, folia poliuretanowa została po raz pierwszy wykorzystana przez wojsko. Zastosowano ją do obróbki łopat helikopterów podczas kampanii Pustynna Burza, co pozwoliło uniknąć szybkiego zużycia materiału łopat pod wpływem wiatru i piasku, czynników typowych i naturalnych dla klimatu Bliskiego Wschodu. Sprawdzona w ekstremalnych warunkach folia zaczęła być wykorzystywana w przemyśle motoryzacyjnym i wielu innych branżach. Podobnie jednak jak winyl, który pierwotnie wykorzystywany był do ochrony reklam zewnętrznych narażonych na działanie agresywnych środowisk. Folia ochronna na zderzak wykonana z karbonu pojawiła się stosunkowo niedawno, w 2003 roku, ale sam karbon jako niezwykle wytrzymały i lekki materiał był używany już wcześniej. W szczególności był aktywnie wykorzystywany w konstrukcji bolidów Formuły 1 i jest to kolejny przykład tego, jak zaawansowany technologicznie produkt stał się produkowany masowo. Rozważmy cechy każdego z wymienionych materiałów. Folia winylowa pomimo pewnych wad, blaknięcie pod wpływem światła ultrafioletowego, podatność na działanie substancji aktywnych chemicznie. Folia winylowa była i pozostaje jednym z najbardziej popularnych materiałów pod wieloma względami, ze względu na przystępną cenę. Jego grubość wynosi około 100 mikronów, a najpopularniejszą opcją jest przezroczysty materiał, który jest używany głównie do klejenia części karoserii. Przeczytaj również, jak usunąć podtieki na samochodzie po malowaniu. W sprzedaży dostępne są również folie nieprzezroczyste, matowe, ale są one używane dość rzadko, ponieważ jeśli dojdzie do nawet niewielkiego uszkodzenia, cała część będzie musiała zostać ponownie przyklejona. Oczywiście, jeśli właściciel chce mieć pewność, że wygląd zewnętrzny jego samochodu był zawsze nieskazitelny. Właściwości ochronne przezroczystej folii winylowej na zderzaku są całkiem akceptowalne. Niezawodnie ochroni dolną część samochodu przed pęknięciami, zadrapaniami, odpryskami i innymi drobnymi uszkodzeniami, będzie niezawodną barierą dla piasku, małych kamieni i płatków lodu. Jeśli technologia klejenia jest starannie przestrzegana, będzie praktycznie niewidoczna. Kolejną niewątpliwą zaletą winylu jest to, że folię można łatwo usunąć z całej powierzchni. Może to być konieczne, jeśli chcemy przemalować samochód. Aby to zrobić, należy użyć suszarki budowlanej. W wyniku podgrzania folia łatwo oddziela się od lakieru, nie pozostawiając śladów. O właściwościach ochronnych tego materiału może świadczyć fakt, że większość stacji serwisowych przy oklejaniu zderzaka folią winylową udziela na nią 5-letniej gwarancji. Można to jednak zrobić samodzielnie, niezależnie od pory roku. Folia poliuretanowa, jak już wspomniano, poliuretan pod względem właściwości fizycznych jest bliższy gumie niż plastikowi. Jest to elastyczny, ale bardzo wytrzymały materiał o grubości 150 do 200 mikronów. Wśród innych zalet ochronnej folii poliuretanowej można wyróżnić doskonałą odporność na większość odmian czynników zewnętrznych, w tym agresywne środowiska i materiały, odporność na uderzenia. Strzał z pistoletu pneumatycznego z odległości 5 metrów nie spowoduje żadnych widocznych uszkodzeń zderzaka. W przeciwieństwie do winylu, poliuretan nie wypala się na słońcu, nie żółknie z upływem czasu. Średnik materiał ten nie odkształca się pod wpływem wysokiej lub niskiej temperatury, jest wysoce odporny na szeroką gamę detergentów i środków polerujących. Ze względu na wysoką elastyczność, proces przyklejania materiału poliuretanowego jest znacznie łatwiejszy niż materiału winylowego. Chociaż folia ta doskonale chroni zderzak przed odpryskami, zadrapaniami i uderzeniami, ma pewne wady. W szczególności nie zapewnia takiego samego połysku powłoki jak winyl. Jednak nie zawsze jest to wada. Jeśli widzisz na drodze samochód z matową powłoką, powinieneś wiedzieć, że folia poliuretanowa jest używana zamiast matowego lakieru od dłuższego czasu. Drugą istotną wadą jest znacznie wyższy koszt. Metr budżetowego winylu kosztuje 700 do 750 rubli, podczas gdy ta sama ilość folii poliuretanowej kosztuje 3000 do 4000 rubli. Folia węglowa. Główną różnicą między tym rodzajem folii ochronnej a jej analogami jest jej wielowarstwowa struktura. Technologia jego produkcji przewiduje przeplatanie przędzy z gumy i włókna węglowego, które są połączone żywicą epoksydową. Nie trzeba dodawać, że taki materiał ma wyjątkową wytrzymałość i odporność na wpływ temperatury. Świadczy o tym fakt aktywnego wykorzystania węgla w przemyśle kosmicznym, a folia pozostaje elastyczna i może być układana na praktycznie każdej powierzchni, niezależnie od geometrii zakrętów. Dlatego folia węglowa jest łatwa do przyklejenia na zderzaku samochodu.
który nie wyróżnia się prostoliniowością form. Od 2008 roku folia ochronna z włókna węglowego jest produkowana w masowych ilościach, a każdego roku właściwości tego materiału stają się coraz doskonalsze. Jedyną i bardzo poważną wadą folii węglowych jest ich wysoki koszt, który wynika ze złożoności technologii produkcji i wysokich kosztów komponentów, z których są wykonane. Niezbędne narzędzia i materiały. Jeśli po zapoznaniu się z zaletami nowoczesnych folii ochronnych zdecydujesz się na samodzielne wykonanie folii pancernej na zderzak, pamiętaj, że jest to dość skomplikowana operacja, do której należy podejść z całą stanowczością. Potrzebne będą nóż biurowy z zapasem wymiennych ostrzy, niestrzępiące się szmatki, lepiej użyć specjalnych chusteczek, alkohol ułatwia usuwanie pęcherzyków powietrza spod folii, zamiast niego można użyć benzyny lakowej, taśma malarska chroni inne części ciała przed zanieczyszczeniem, rakla plastikowa, gumowa lub filcowa, do wygładzania folii ochronnej podczas klejenia, nożyczki do przygotowania kawałków folii o wymaganym kształcie i rozmiarze, roztwór mydła, wymagany w przypadku stosowania metody klejenia na mokro, budowlana suszarka do włosów, używana podczas przyklejania folii winylowych wymagających podgrzania. Przeczytaj także, elektroniczny pedał przyspieszenia, jego wady i regulacja. Technologia klejenia zderzaka. Jak wspomniano powyżej, oklejanie zderzaka folią ochronną jest operacją wymagającą dużej staranności. W większości przypadków taka praca jest wykonywana z asystentem lub lepiej, dwoma. Jednocześnie sam proces składa się z kilku etapów: przygotowawczego, faktyczne wklejanie, a najczęstsze metody to suche i mokre nakładanie folii, ostateczne utrwalenie materiału filmowego. Rozważmy te etapy bardziej szczegółowo. Przygotowanie powierzchni zderzaka. Podobnie jak prace związane z nakładaniem lakieru, ochrona zderzaka folią antyżwirową obejmuje te same czynności przygotowawcze. Przede wszystkim oczyszczamy powierzchnię z wszelkich zanieczyszczeń, piasku, brudu, pozostałości po owadach, tłustych osadów, używając odpowiedniej chemii samochodowej. Sprawdzą się domowe detergenty. Po oczyszczeniu i wysuszeniu powierzchnię zderzaka należy dokładnie odtłuścić, używając domowego odtłuszczacza, mieszanek alkoholowych lub specjalnych środków do usuwania silikonu. Po szycie zacznijmy od prostszej metody układania na sucho. Jeśli wszystkie czynności przygotowawcze zostały zakończone, niezbędne narzędzia zostały przygotowane, a folia wymaganego typu, koloru, grubości i rozmiaru została zakupiona, można rozpocząć procedury układania na sucho. Obejmuje ona następujące czynności. Bardzo ważnym etapem jest wycięcie kawałków o odpowiednim rozmiarze i kształcie. Każda pomyłka jest obarczona uszkodzeniem materiału, a jeśli jest to karbon lub poliuretan, koszty mogą znacznie wzrosnąć. Obecnie dostępne są folie z kanałami, które ułatwiają wyciskanie powietrza podczas klejenia. Ostrożnie nałóż folię na zderzak lepką stroną. Asystent powinien pomóc ją przytrzymać, chociaż lepiej jest przymocować ją tą samą taśmą malarską. Jeśli jest to folia winylowa, rozpocznij podgrzewanie folii suszarką do włosów, upewniając się, że temperatura powietrza nie przekracza 650 do 700 stopni Celsjusza. W podgrzanym obszarze rozpocząć rozciąganie folii, jednocześnie wygładzając ją w trakcie wklejania, aby uniknąć pojawienia się fałd i pęcherzyków powietrza. Gdy folia pokryje całą powierzchnię zderzaka, zagnij wystające krawędzie do wewnątrz i przyklej w ten sam sposób. Wystające krawędzie można po prostu odciąć nożem biurowym, ale należy bardzo uważać, aby nie uszkodzić krawędzi zderzaka. Pożądane jest, aby nie myć samochodu przez 10 do 15 dni po sklejeniu i starać się jeździć nim w delikatnym trybie. W tym okresie materiał folii może się nieznacznie skurczyć. Klejenie na mokro różni się od klejenia na sucho koniecznością utrzymywania powierzchni zderzaka w stanie mokrym, ale nie ma potrzeby podgrzewania folii. Technologia aplikacji jest ogólnie podobna, ale powierzchnia zarówno zderzaka, jak i folii musi zostać zwilżona ciepłym roztworem mydła przed ułożeniem. Wygładzanie materiału odbywa się za pomocą miękkiej szpachelki. Jeśli pęcherzyków powietrza nie da się usunąć poprzez wygładzanie, można użyć strzykawki medycznej. Napełniamy ją niewielką ilością rozcieńczonego 25% alkoholu izoprylowego. Przebijamy pęcherzyk, wlewamy płyn techniczny i po kilku sekundach wciągamy go z powrotem do strzykawki. Wyjmujemy ją i ponownie wygładzamy bańkę. Ważne jest, aby upewnić się, że wszystkie takie pęcherzyki zostały usunięte podczas klejenia, ponieważ po wyschnięciu materiału będzie to trudne, a nawet niemożliwe bez przebić. Podczas klejenia zderzaka z folią należy zachować ostrożność. Każdy nieobliczalny ruch może zniweczyć całą wykonaną wcześniej pracę. Dlatego wskazana jest praca najlepiej w dwie osoby, zmniejszy to prawdopodobieństwo wystąpienia usterek. Mocowanie folii. Ostatni etap polega na wysuszeniu folii suszarką do włosów w celu przymocowania jej do powierzchni zderzaka. Konieczne jest użycie narzędzia z możliwością regulacji temperatury powietrza wydobywającego się z dyszy.
Suszenie odbywa się w temperaturze nieprzekraczającej 110 stopni Celsjusza. Jeśli nie zastosujesz się do tej zasady, materiał folii może się wypaczyć, przejść w falę. Należy pamiętać, że tylny zderzak jest przyklejany w ten sam sposób. Główną zasadą podczas samodzielnego wykonywania tej operacji jest wyjątkowa dokładność. Zdecydowanie zaleca się ćwiczenie na małych częściach o podobnej geometrii. Da to niezbędne umiejętności do wykonania głównej pracy.